Witamy serdecznie z naszego Centrum Twórczego, które znajduje się w sercu warszawskiej Pragi i gdzie na co dzień prowadzimy warsztaty z technik rękodzielniczych, warsztaty upcyclingowe. Dzisiaj będziemy pokazywać malowanie jedwabnego obrazka. Ja jestem Eliza i właśnie Dorota jest naszym ekspertem od malowania na jedwabiu.
Dorota.
Proszę Dorota, co będziemy dzisiaj robić i czego będziemy używać do naszej jedwabnej dekoracji?
Będziemy dzisiaj robić obrazek malowany na jedwabiu. Dla tych, którzy lubią fajne obrazki, a niekoniecznie muszą nosić ten jedwab. Wykorzystamy do tego starą ramkę na zdjęcia
Najlepiej drewnianą, tak?
drewnianą. Farby, woda, sól, jedwab.
Przede wszystkim jedwab.
Przede wszystkim jedwab.
I farby do malowania na tkaninach.
W tkaninach.
Farby do tkanin, tak?
Wykorzystujemy stary obrazek, więc musimy go wyjąć, wybebeszyć.
Potrzebna jest nam sama ramka, czyli zdejmujemy plecy i szybę.
Jedwab. Musimy naciągnąć jedwab
Skąd taki jedwab możemy wziąć? Ze sklepu, z jedwabiem.
w internecie, w sklepie z jedwabiem,
W sklepie z tkaninami też, tak?
w sklepie z tkaninami. Nie kupowałam, ale pewnie będzie.
I wrzucamy w przeglądarkę internetową tkanina jedwabna, tak? Dobrze mówię, Dorota, jedwab?
Tak.
I patrzymy, gdzie można w sklepie internetowym jakimś kupić taki kupon jedwabiu.
To, że jest pognieciony, to nie przeszkadza.
Będziemy prasować już na końcu, po wykonaniu malowania. Odcinamy taki kawałek jedwabiu, który jest troszeczkę większy niż ramka, żeby można było założyć go na ramkę i naciągnąć.
Więc teraz musimy naciągnąć pineski, młotek.
Zwykłe biurowe pineski.
Dlatego ramka drewniana jest najlepsza, ponieważ najłatwiej będzie nam wbijać pineski w taką ramkę.
Jak ktoś mocniejszy w rękach, to i
Tutaj mamy pomysł wykorzystania starej ramki na zdjęcia, starej ramki po zdjęciu na zupełnie nową ozdobę ścienną. To będzie właśnie obrazek z jedwabiu. Ale tą techniką możemy wykonać też inne jedwabne rzeczy, tak? Chustkę, apaszkę, prawda?
chustkę, apaszkę
Wtedy tylko musimy pamiętać o tym, żeby te krawędzie jedwabiu obrzucić, mówiąc wprost, czyli spowodować, że one nie będą się strzępiły. Czyli podwinąć, tak Dorota się podwija, tak, na maszynie do szycia.
podwinąć koło. Ale do ramki nie musimy tak robić.
Do ramki nie. No ale gdybyście chcieli zrobić tą metodą sobie na przykład apaszkę, to już wtedy te krawędzie muszą być zarobione, żeby się nie strzępiły.
No, nie jestem taka silna.
Młotek jest podstawowym narzędziem rękodzielnika.
Z drugiej strony, żeby naciągnąć.
Czy przytrzymać Ci tę ramkę? Dasz radę?
Spróbujemy. Jedwab jest bardzo wytrzymały i się proszę nie bać naciągać. Te wszystkie dziurki, które się zrobią od tych pinesek, one i tak będą pod spodem. Nie będzie ich widać. Musi być dobrze naciągnięty, bo jak dołożymy do tego wodę, to tkanina trochę będzie cięższa. I teraz boki. Staram się tak przyczepić, żeby tkanina nie dotykała do tkaniny.
Czyli żeby ta zawinięta część nie wchodziła nam tutaj z tyłu na obraz, tak?
Tak. Bo nam zniszczy wzór. I naciągamy. Po to podkładam, żeby nie dotykała tkanina do tkaniny, a jest troszkę większy.
Proszę. Naciągnięte. Teraz te pineski nam robią taki stolik, że nie dotyka się <clears throat> malowaną częścią do podłoża.
Chociaż podłoże też zabezpieczamy czymś, bo farby będą na pewno troszkę chlapały, tak?
Dobrze.
Będą robiły troszeczkę bałaganu.
Farby będą chlapały. Którymi farbami robimy?
Może zieleń i żółty?
Dobra.
Proszę bardzo. Farby do tkanin, pędzel.
Jedziemy. Farby polskiej firmy. Nie trzeba nigdzie daleko szukać.
Farby też można kupić w internecie, wpisać sobie w wyszukiwarkę farby do tkanin albo po prostu farby do jedwabiu, tak? Można też od razu tak.
Tak.
Czym teraz psikamy?
Psikamy z wodą, żeby się lepiej rozchodziła farba po tkaninie. Ja ją wcześniej.
Jakiś atomizer albo taki do psikania kwiatków, tak? Albo jakieś po kosmetykach. Wylamy zwykłą wodę i zwilżamy jedwab.
A to jak po jakimś. No to się bawimy.
Kolory oczywiście dowolne, my wybrałyśmy takie kontrastowe. Można tych kolorów użyć więcej, nie tylko dwa oczywiście.
Ale później pokażemy, dlaczego dwa. Bo to
Dlaczego co najmniej dwa, tak? Żeby...
będzie fajny efekt.
Tutaj pokazujemy taką metodę łączenia kolorów, nietypową. Wybrałyśmy magiczną i akurat wybrałyśmy jedwab jako też taki bardzo przyjemny nośnik kolorów.
Magiczną wręcz.
No i zwłaszcza, że z jedwabiu można wykonać więcej przedmiotów. Może to być obrazek, mogą to być przedmioty użytkowe, jak właśnie apaszki, wszelkie chustki
Maluję po ramach, nie boję się. Pędzelki syntetyczne są najlepsze. Proszę sobie normalnie syntetyczne pędzelki. Nawet w bardzo popularnej sieci też są bardzo dobre.
syntetycznego włosia, znaczy tak, nie naturalnego, tylko sztucznego.
Tak.
Malujemy tak, żeby kolory się doszły do siebie, tak?
Tak.
Spotkały się. Mhm, ale się nie nakładały.
Będą się przenikać.
Nie będą się nakładały. A, będą
Będą się przenikać.
się przenikać.
Tak.
I czy teraz jest pora na nasz magiczny składnik? Jeszcze nie.
Zaraz będzie magiczny składnik. To jest tak jakby podmalówka pod ten magiczny składnik. Magiczny składnik.
Magicznym składnikiem jest sól, gruba sól.
Sól.
Tutaj używamy akurat soli himalajskiej, ale mamy też grubą, po prostu grubą sól.
I robimy sobie wzór, jaki ma się ochotę.
I ta sól, Dorota, jakie ma zadanie?
Ona wyciągnie kolor, zrobi zupełnie inny wzór.
Czyli sól ma tutaj zadanie artystyczne takie, tak?
Tak, to jest tak. Dobra, dodamy trochę mniej tej. Tam, gdzie jest drobna, będą drobne kropeczki, tam, gdzie jest gruba, będą grube kropeczki. Teraz musimy poczekać około 15 do pół godziny,
Żeby ten wzór się nam pojawił, tak?
żeby sól miała tak czas,
Mhm, czas na działanie, na wyciągnięcie wilgoci.
żeby się zrobiła. Zobaczymy, co nam wyjdzie.
Wygląda na to, że obrazek już jest gotowy do dalszej obróbki.
Jest suchy.
Jest suchy.
Trzeba zdjąć sól z niego.
Jak widać, sól spowodowała, że powstały takie nieregularne kształty, nieregularne wzory.
Czyli właśnie o taki efekt nam chodziło. Efekt, którego się nie da osiągnąć malowaniem pędzlem, tylko właśnie stosując sól.
I za każdym razem wyjdzie inne.
Tak.
Tak wygląda po zdjęciu soli. Teraz musimy zdjąć z ramy obrazek.
Może ja go przytrzymam, a ty zdejmuj, żeby nam się tutaj nie ubrudził o tą farbę.
I teraz pójdę do umywalki go przeprać.
Trzeba delikatnie, delikatnie przeprać ten jedwab teraz.
Przytrzymaj ramkę. I zaraz wrócimy.
I trzeba przepłukać w samej wodzie, tak?
Sama woda.
Zimnej.
Sama zimna woda.
W samej zimnej wodzie trzeba przepłukać, żeby spłukać resztki soli.
Tkanina została wypłukana z soli i wyprasowana. Jedwab prasujemy na najwyższej temperaturze, tak jak wszystkie tkaniny naturalne. Teraz będziemy z powrotem nakładać na ramkę, na której malowaliśmy, tylko już na stałe, żeby powiesić na ścianie.
Do naciągnięcia użyjemy takera, czyli zszywacza takiego do grubszego materiału. Można użyć zszywacza ręcznego lub zszywacza automatycznego, no, który nie wymaga aż takiego dużego użycia siły, tylko trzeba zwrócić uwagę na długość zszywek.
Na długość zszywek, żeby nie przebiły się przez ramkę.
Tak, czyli zszywki muszą być krótsze niż grubość ramki.
Szósteczki są bardzo sympatyczne.
No chyba że ktoś ma bardzo grubą tą ramę, no to wtedy można zaszaleć z większymi zszywkami. Dobrze, to Dorota naciąga, ja będę zszywać. Dobra, tylko weź prawą rękę, bo ci przyszyję. Okej.
I super.
I gotowe. I gotowe.
Może jeszcze obetniemy te.
Ostatnie poprawki, żeby tutaj nam się nie majtało od wewnątrz. I właściwie obrazek gotowy.
Na białej ścianie będzie świetnie wyglądać.
Dokładnie tak. W zależności od tego, jakie kolory zastosujecie, ile tych kolorów, mogą być różne efekty. Wcześniej Dorota przygotowała też inną wersję kolorystyczną. Wygląda to tak.
Z inną solą.
I tutaj była użyta sól zwykła kuchenna, drobna, tak?
Tak.
Także efekt zależy od użytych, jak widzicie, kolorów, liczby tych kolorów, no i właśnie ziarnistości, grubości użytej soli. Mam nadzieję, że warsztat był ciekawy, że zdobyliście troszeczkę pożytecznej wiedzy i serdecznie zapraszamy na kolejne odcinki warsztatów na platformie przerobmy.pl. Do widzenia.